Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z C S G O Skinsa na moim kanale. Jeżeli wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień, a dzisiaj sobie troszkę e, powalczymy tutaj na bitewkach. Pamiętajcie o tym, że otwieranie skrzynek jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich i z kodem SYLO macie dziesięć procent bonusu do każdego, do każdego doładowania, jak i również dwa dziesięć na starcie, żeby sobie otworzyć jakąś skrzyneczkę. E, możecie doładować sobie blikiem, wizą, przelewem, skinami, krypto czy gift cardem, albo też Apple Payem i Google Payem i są różne metody tej płatności. Dobra, przechodzimy do bitewek, przechodzimy do bitewek i na starcie mamy tutaj bitwę e, Shared, bitwę udostępniającą, e, bitwę dzielącą się i zobaczymy, e, co nam ciekawego tutaj poleci. Trzy osoby, na trzy osoby będziemy dzielić nasz drop. Mamy tutaj bota mm, Alexa, no i jedziemy z tematem. Na początku zaczynamy z, z Rotten Case'em. E, no i ten Rotten Case'ik nam dał tutaj, e, co nam dał? M P pięć, dał nam Glocka i dał nam Famasa, kolejna skrzynka. E, kolejny Famas, e, jest tutaj Oscillator i Trigon, dobra, nie jest już tak źle. Slime Case też nie dał jakoś tak e, solidnie i teraz ważna skrzynka, Gummy Bear Case, jest tutaj Magnon Rider, <clears throat> jest tutaj emeczka, które troszkę budżet zrobiły i ta skrzynka jest do przodu. E, ta ostatnia skrzynia bardzo nas tutaj podratowała. Pamiętajcie też, że doładowując moim kodem macie możliwość wzięcia udziału w giveawayu i możecie sobie zwinąć których z tych ciekawych skinów, a jeszcze e, od ostatniego odcinka nikt nie zwinął, więc możecie zgarnąć, bo szanse na zdobycie przedmiotu e, są zwiększone. Dobra, e, przechodzimy tutaj do Underdoga. Mamy tutaj Underdoga, mamy tutaj też naklejeczki Roka King, Roka King i Adi, dobra, możemy tutaj dropić jakieś słabe skiny, Underdog to jest, więc tutaj e, trzeba, trzeba <clears throat> farmić. Dobra, tutaj kolega już poszedł trochę do przodu ze skinami. E, <clears throat> mamy kolejną skrzyneczkę, kolejny kartel tutaj poleciał, ale leci. Leci wariat elegancko. E, ważne jest, żeby ten Adi też coś wydropił, bo na razie tutaj nas różni złotóweczka tylko, nie? To jest bardzo mało. Jest ten kałach, ten kałach może być drogi. Dokładnie osiemdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu dziewięciu, więc tutaj trochę <clears throat> wychodzimy na plus, ale tym U S P-kiem to mi ucieknie. sto osiemnaście i ostatnia to jest skrzynka znaklejkowa i wydaje mi się, że to jest bitwa do przodu. Bitwa do przodu powinna być, dokładnie, mamy do przodu. Roko King tam tutaj profit zrobił i tysiaczek e, mamy na nasze konto. Kolejna bitwa za pięćset pięćdziesiąt z e, Mixenem. Mamy tutaj dwanaście skrzynek, M cztery case'y, Carset case'y, A W P case'y, Rattles case'y, A K czterdzieści siedem case'y, Salon case'y, no i ten ostatni nie wiem, co to jest za case'ik, nie mam pojęcia, e, ale zaczynamy tutaj na razie z złotów, z groszową przewagą. I jedziemy dalej. Teraz kolega tutaj wyskoczył do przodu z tym Griffinem. Mamy tutaj A W P-ki, które są w miarę e, wyrównane. Dobra, tu będzie bitwa wyrównana bardzo. E, i tutaj trzeba będzie liczyć na jakiś fajny drop z tych skrzynek boosterowych. Mamy naklejeczkę tutaj. Ta naklejka jest trochę warta, dokładnie. Wiedziałem, że ona e, z siedem dych jest warta. To, to, to jest zawieszka, to jest czarmik. Mm.
I dobra, sto czterdzieści, sto trzydzieści, sześć skrzynek jeszcze przed nami. Mamy tutaj Glocki. Ehm, no lepszego dropnął, w lepszym stanie troszkę. <clears throat> Mamy tutaj kałacha, o kurczę, ten kałachem mi ucieknie e, delikatnie. Chociaż nie, nie jest tak źle. E, kolejny skrzynek tutaj i jest kałasz kolejny, Crossfade i Searing Rage. No my musimy dropnąć coś fajnego, daj tego Fire Serpenta, nie? To byłoby wtedy ślicznie. E, Salon Case, moi drodzy, i Cyber Case, case'ik jeszcze. Uuu, a tutaj zabrało. No chyba ta bitwa może być do tyłu tutaj. Cybercase'ik, czy polecą nam rękawiczki? Nie poleciały, mamy tutaj e, augi i mamy bitwę przegraną. Więc tak, dwie bitwy do przodu, jedna do tyłu, to jest bitwa dwa na dwa. <clears throat> Bitwa dwa na dwa, gramy tutaj o siedem skrzynek, kto więcej wydropi, ten wygrywa, więc my tutaj z e, Mankfinem mam nadzieję, że e, się popiszemy i coś fajnego nam poleci. Munio z Itnezem w strachu, na razie sto trzydzieści, sto sześćdziesiąt pięć, same zostały nam Danger Case'y, które są na buście, więc tutaj, tutaj, <clears throat> no, trzeba będzie lecieć z tematem. dwieście dwadzieścia siedem, dwieście dwadzieścia cztery, trzy ziko różnicy, dobra, tutaj uciekli nam delikatnie tym Hazardem i Bullet Queenem, więc wyszli na prowadzenie. Kurczę, jeszcze M K Player tu. <clears throat> No ta bitwa też może być na ich konto. My tutaj lecimy równo z dropem, nie? Oni też, oni też lecą równo, tylko dużo, dużo większe e, tam mają sumki do e, zgarnięcia. No i wygrali tą bitwę z nami. Wygrali tą bitwę z nami. Bitwa na ich konto, po pięć stów się koledzy e, nam tutaj podzielili. Dobra, teraz my kleimy bitwę. Bitwa, jaką chcę skleić, to są tak. E, <clears throat> Wasteland case'y na e, tym, na, na, na Jesterze. E, Infekty dajmy sobie dwa na Jesterze. I dajmy sobie jeszcze Rust Case'a. Rust Case'ik. E, I dajmy coś takiego na Jesterze za dwa trzysta. Bitwa na trzy osoby. Będzie to Shared, bo ja te bitwy najbardziej uwielbiam. dziewięć skrzyneczek i sobie zamielimy tutaj. Zamielimy sobie tutaj, zobaczymy, co nam ciekawego em, poleci. Dodajmy sobie tak, dodajmy sobie Isamu i dodajmy sobie tutaj może e, Adriana. <clears throat> Isamu i Adi. Wjeżdża do gierki i zobaczymy, co nam ciekawego tutaj e, koledzy dadzą. Mamy tutaj na razie Glocka od nas, dobra, ale jest piękny tutaj Mac dziesięć, który jest tysiąc trzysta warty, więc tutaj kolega już zrobił e, dosyć niezły profit. E, no i dobra, lecimy dalej, jeszcze siedem skrzynek. No uwielbiam te shared bitwy, uwielbiam, one są mega spoko. Nie no, bitwa mi tutaj się wyłączyła, dawaj, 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 moje bitwy, moje bitwy, moje bitwy i wracamy tutaj. Dobra, wracamy tutaj do bitewki, bo niechcący na myszce sobie kliknąłem wsteczny i mi się e, wycofała stronka. Dobra, mamy tutaj tak, tutaj słaby dropik teraz, poleciała ta P dziewięćdziesiąt, Negev i Nowa, więc lipa. E, tutaj jest ta emeczka troszkę warta, Biohazard, e, Radio Hazard, e, czyli sto dziewięćdziesiąt dla nas, tam koska przeleciała, gdyby ta kosa dropa, byłoby miło już. <clears throat> Wasteland Rebel, tutaj mamy te Wastelandy akurat, więc tutaj na, na nich też można coś fajnego dropnie, były rękawiczki.
No i co tutaj będzie? Kolejny dropik był fajny na rękawiczkach. M K rękawiczka, dwie M ki, no trochę do tyłu, trochę do tyłu tutaj myślałem, że będzie e, mocniej, <clears throat> tu nam zabrało. Dołączamy do kolejnej bitwy, jest bot i samo jest Słeksiak, e, dwieście osiemdziesiąt siedem Ziko i zobaczymy tutaj, co e, teraz nam tutaj szczęście przyniesie. <coughs> Przyniesie i na razie wygrywamy, bo to jest underdog, więc na underdogu wygrywamy, ja na underdoga to umiem akurat, chociaż ten Mount Fiji teraz e, nie jest obiecujący. Ten kałach nie jest prawie nic warty, slejcik, tylko oni jeszcze gorzej dropią od nas, więc to jest niemały problem. Dobra, teraz chyba wyszli na prowadzenie. Nie, nie, nie wyszli na prowadzenie, bo tutaj kolega dropi, dropi dwadzieścia dziewięć. Mamy tego kałacha, kałach jest drogi. No ten jeden, dwa, trzy kieruje tutaj, jeden, dwa, trzy tutaj kieruje tą bitwę i mają to, mają to koledzy e, ładnie tutaj ogarnięte. Dobra, lecimy z kolejną <laughs> bitwą i sobie polecimy tutaj takim mm, underdogiem. Ale to będzie underdog na tak, Borealu na ascencie. Będzie tak, dwa, trzy ascenty. Eee, dajmy tutaj, czekajcie, co to jeszcze tak polecali ostatnio mocno? Dajmy dwa slajmy, dajmy gigabułę dwie. Dobra, tysiąc sześćset <laughs> na underdogu, gdzieś mi gardło świruje. E, jeden na jeden zobaczymy, e, czy pokonamy. Weźmiemy tutaj bota, który słabiej dropi według nas. Czekaj, to ma najmniej procent, najmniej procent ma aktualnie Adrian i Michaela. Weźmy Michaela, z Michaelem żeśmy e, za bardzo nie grali, więc z Michaelem sobie tutaj skrzyneczkę na underdogu otworzymy. No i co? No i zaczynamy tutaj na razie z kopyta, na razie tutaj wygrywamy, no ale to są skrzynki, są skiny po zero trzynaście, więc tutaj to e, można dropić na razie e, mocniejsze dropy. No i zobaczymy tutaj przy końcu, przy końcu Gigabuła będzie e, tutaj game changerem. Zobaczymy, kto wydropi, to jest co? Karambit Slaughter. Kto takiego karambita przytuli, <clears throat> ten wygra. Tutaj kolega właśnie teraz już fosforem sobie podbił. Delikatnie profit. No i dobra, jest pompa. Ta pompa też jest droższa. A nie, osiem ziko, dobra. Spoiler był droższy. I zaczyna się. Zaczyna się teraz przygoda. Jest kałach, jest digiele. Kałach droższy. Dobra, i kolejna skrzynka. Co teraz będzie? O, a! Gdyby tego karambita wydropił, to byłoby nieźle. A tak złotóweczką, złotóweczką goś wygrał. Tragedia, tragedia. Jeden ziko. <clears throat> Jeden ziko dzieliło nas od wygranej. Mamy tutaj Degoda, mamy i samo Jadiego. Walczymy o czterysta pięćdziesiąt siedem, dwa na dwa. Dobra, oni dropnęli na początku rękawiczki, więc profit nam zrobili. E, I teraz my możemy dropnąć jakieś itemy. Dobra, elegancko, elegancko. Tutaj koledzy wydropili i zrobili nam skrzynkę, z której zwinęliśmy dziewięćset czterdzieści sześć i mamy kostkę jakoś na naszym e, koncie, więc nie jest najgorzej. Dobra. E, potworzymy sobie tak, otworzymy sobie jeszcze parę indirectów. Indirecty są skrzynką, która jest za dwa dziesięć na przykład.
Gdzie tą skrzynkę za dwa dziesięć możecie właśnie dostać i sobie otworzyć, wpisując mój kodzik. Wpisując mój kodzik Sylo tutaj i doładowując konto, dostajecie dwa dziesięć na starcie, jak i również dziesięć procent bonusu, bierzecie udział w giveawayach i możecie sobie na przykład zrobić trzy osiemdziesiąt sześć. Z trzy osiemdziesiąt sześć otwieramy kolejną skrzynkę i nam co tutaj poleci? Young Yard Revolver, ok. On nam troszkę chyba tutaj teraz zabierze. E, zero dziewięćdziesiąt, dobra, a spróbujemy za trzy dychy trzy takie skrzynki otworzyć. Więc mamy za dziewięćdziesiąt złotych jednak tutaj i tutaj możemy tego Ocean Drive'a, Decimatora i Turbo Pika dropnąć. I tutaj już powiem wam, że zaczyna się całkiem, całkiem, całkiem ciekawie. Mamy Imperial Dragona, mamy Trigger Disciplina i mamy Ensnared. No i co? Bitwa, ostatnia bitwa na naszym koncie dzisiaj. siedem U S P-ków, jeden procent na Monstera. Bitwa e, dzielona, bitwa shared, więc zobaczymy, co tutaj nam poleci i tym miłym akcentem będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Więc zero dwadzieścia dziewięć, zero dwadzieścia dziewięć, wyrównane lecą naklejki, te same w ogóle. Nam poleciały dwa razy, dwa razy mamy Save Me, tutaj głównie te naklejki są. No i kolega dropnął U S P K. <clears throat> Więc jeden drop takiego U S P K Factory New robi bitwę, nie? To jest tysiak już do przodu, za osiem dych tysiaczek, więc mamy po pięć stów na razie. I coś jeszcze będzie, czy nie? Zobaczymy zaraz. Dwie, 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 dwie skrzyneczki jeszcze i ostatnia skrzyneczka. Bitwa na profit. <clears throat> Bitwa na profit, bitwa na plus. E, bardzo duża. No i udało nam się tego U S P K dropnąć. Kolega dropnął, kolega zrobił tutaj pięćset ziko, więc całkiem, całkiem nieźle. <clears throat> Tutaj też mamy fajną bitwę. Ze Sweksiakiem jeszcze. cztery procent lory i Luxurious Case. Zobaczymy jeszcze tutaj, e, co nam poleci. Jest koska, ale to jest underdog. O kurczę. Gdyby to nie był underdog, gdyby to nie był underdog, to byśmy to mieli. No i Sweksiak tutaj może to zwinąć. Sweksiak może to naprawdę zawinąć, bo ta pierwsza skrzynka była e, game changerem. Sweksiak wygrywa to na tym underdogu, ale przytuli skiny za tysiąc pięćset ziko. No nic, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień. Pamiętajcie o tym, że aktualnie trwa event Zombie Escape, możecie brać udział sobie w nim i fajne skinki wyciągnąć, a ja się żegnam póki co, trzymajcie się, do następnego, cześć wam.